A teraz z uwagi, szanowni państwo, na ograniczony czas, dosłownie trzy pytania, po jednym pytaniu na każdą redakcję. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Łukasz Kisłow, Fakty TVN. Panie prezesie, czy wyobraża pan sobie taką sytuację, w której polscy żołnierze uczestniczą w misji pokojowej w Ukrainie, bo proponował pan taką misję pokojową 3 lata temu?
3 lata temu była zupełnie inna sytuacja. Dzisiaj mamy taki stan, w którym polskie społeczeństwo tego rodzaju operacji z całą pewnością nie zaakceptuje i to jest rozstrzygające. No, jeśli nie żyjemy dzisiaj w państwie demokratycznym, bo niestety demokracja w Polsce się cofa ze względu na łamanie prawa w sposób niezwykle brutalny, ze względu na próby rozprawy z opozycją przy pomocy dyspozycyjnych sądów, to jednak chcemy żyć w państwie demokratycznym i sądzimy, że ta demokracja do Polski bardzo szybko wróci. No i w związku z tym robienie tego rodzaju przedsięwzięć, realizacja tego rodzaju przedsięwzięć wbrew wyraźnej woli zdecydowanej większości społeczeństwa jest po prostu niemożliwa. To jest możliwe tylko w systemie niedemokratycznym. Proszę Państwa, w tym momencie, ale sądzę, że ten moment będzie trwał długie lata, ja nie widzę takiej możliwości. Po prostu Polacy, polskie społeczeństwo takiej wyprawy, a tutaj przecież słychać było o dywizji pancernej, no to jest około 30 tysięcy żołnierzy, mówię tutaj o dywizji na stopie wojennej, no ale tylko taka mogłaby tam funkcjonować, bo tylko taka jest pełna i w pełni gotowa do wykonywania swoich zadań, no to jest to po prostu rzecz, której nie możemy w żadnym wypadku nikomu obiecywać.
Bardzo proszę, kolejna redakcja. Bardzo proszę, tutaj redakcja, ale bardzo proszę, pan redaktor, tak?
Dzień dobry, Radosław Jankiewicz, Republika. Chciałem spytać o tą dzisiejszą wizytę pana generała Kellogga, tego specjalnego wysłannika prezydenta Trumpa w kwestii Ukrainy w Warszawie. Generał Kellogg spotka się tylko z prezydentem Andrzejem Dudą. Nie będzie spotkania z nikim z rządu Donalda Tuska. Pytanie o to spotkanie i o te kontakty między dzisiejszym rządem polskim z Donaldem Tuskiem na czele, a administracją Donalda Trumpa. Czy w ogóle one są, czy ich nie ma, tak jak pokazuje to?
Panie redaktorze, czy one są, czy ich nie ma, no to należy o to zapytać albo Amerykanów, no albo najlepiej, pan jest polskim dziennikarzem, to po prostu polskiego rządu. Ja nie potrafię odpowiedzieć, czy gdzieś w sposób całkowicie poufny takich kontaktów nie ma, chociaż nie przypuszczam, żeby tak było. Natomiast rozmowa z prezydentem ze względu na jego funkcję zwierzchnika sił zbrojnych ma także konieczność jego zgody, gdyby chodziło o tego rodzaju decyzje, o które byłem tutaj pytany, no jest całkowicie naturalna. No, mam nadzieję, że prezydent zdaje sobie sprawę z nastrojów społecznych i wie, że takie rzeczy są dzisiaj niemożliwe. Ja tutaj pominąłem jeszcze jeden bardzo poważny argument, to znaczy my potrzebujemy tego wojska także po to, żeby bronić na razie przynajmniej w wojnie hybrydowej naszej granicy z Białorusią. No jest to oczywiście też to zagrożenie, jeżeli chodzi o obwód królewiecki i my dużych formacji wojskowych i choćby z tego względu nie możemy wysyłać. Natomiast ja tutaj już mówię nie tylko o dużych, ale jakichkolwiek formacji wojskowych. No, po prostu jeżeli tutaj jeden z panów redaktorów pytał o moje propozycje sprzed 3 lat, to ja przypomnę, to była propozycja misji pokojowej, oczywiście z udziałem także armii amerykańskiej, misji pokojowej, która miała wkroczyć na tereny Ukrainy, gdzie nie toczyła się wojna, ale później rozwijać się nadal i w ten sposób po pierwsze przekonywać Putina, że jego nadzieja na podbój Ukrainy jest całkowicie bezpodstawna, że nie ma żadnej możliwości, a po drugie w ówczesnej konkretnej sytuacji to by radykalnie poprawiło sytuację strategiczną wojsk ukraińskich, z tego względu, że zarówno grupa atakująca jeszcze wtedy Kijów, jak i ta grupa południowa znalazłyby się w tak zwanym dylemacie strategicznym i musiałaby część sił odwrócić w innym kierunku, to znaczy po prostu te natarcia by słabły. No a później dalszy marsz tych wojsk mógłby też zabezpieczać coraz większe tereny Ukrainy, czyli ta linia Winnica-Żytomierz, zresztą nie wzięta przeze mnie z mojej własnej głowy czy z jakichś pomysłów. Tego rodzaju propozycje jeszcze przed wybuchem wojny przecież były. No ja w gruncie rzeczy nie mówiąc o tym do nich nawiązywałem i nasi partnerzy ukraińscy też, jak sądzę, o tych propozycjach wiedzieli. No, one wtedy nie zostały przyjęte ani przez Zachód, ani skądinąd przez naszych partnerów ukraińskich. No i według mnie szkoda, no ale cóż mogę więcej powiedzieć.
I ostatnie pytanie był TVN, Republika, dajmy szansę, jest Polsat, TOK FM widzę, ale TVN już był.
Ale ja byłam umówiona, dzień dobry, Maja Wójcikowska, TVN24.
Możemy dać szansę Polsat.
Byłam umówiona tu na drugie pytanie. Proszę.
Bezpieczeństwa Polski wczoraj po Monachium. Jak panowie oceniacie? Pan prezes i pan minister. Bardzo prosimy o komentarz po Paryżu, tak.
Jaka Europa po Paryżu wczoraj?
Po Monachium, po Paryżu.
I deklaracjach Scholza, Wielkiej Brytanii, Szwecji.
Wspólne pytanie kilku redakcji. Bardzo proszę, panie premierze.
Może pan...
Bardzo ładne zdjęcie rzeczywiście, chociaż i na tym zdjęciu Donald Tusk schowany, ale miejmy świadomość tego, że jedynie Stany Zjednoczone mają odpowiedni potencjał do tego, żeby odstraszyć agresora, żeby zatrzymać rozwój czy rozbudowę imperium przez Putina. Więc w związku z tym Unia Europejska, te przedsięwzięcia unijne to są deklaracje, które słyszymy już od 3 lat. Bardzo charakterystyczne było to, jak Niemcy zareagowali wtedy, kiedy Rosjanie na Ukrainę napadli. Przypomnę, że wysłali 5000 hełmów. Ukraina zapewne uległaby Rosji, gdyby nie Polska i gdyby nie Stany Zjednoczone. Unia Europejska nie dysponuje potencjałem takim, który byłby w stanie przeciwstawić się zagrożeniom rosyjskim.
Szanowni Państwo, z uwagi na ograniczony czas musimy kończyć.
Czy czujecie Państwo, że Karol Nawrocki może nie wejść w ogóle do drugiej tury, sądząc po najnowszym sondażu? Coraz bliżej Sławomir Mentzen być może odbiera elektorat Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo nieduża różnica i partyjna, i ta w sondażu prezydenckim.
Proszę Państwa, kampanie wyborcze mają różne koleje losu, ale w tym wypadku no, przede wszystkim powinna niepokoić się trzecia droga, bo to oni tracą. A jeżeli chodzi o nas, to my się w tej chwili nie obawiamy. Mamy swoje plany, mamy swój plan kampanii. No, to, co nas ogranicza, to rzeczywiście niewielkie możliwości finansowe, jakie w tej chwili mamy i dlatego prosimy w trakcie tej konferencji o wsparcie. Nigdy żeśmy w ciągu wielu dziesięcioleci dziejów naszej formacji, zarówno tej pierwszej, jak i tej drugiej, ale to w gruncie rzeczy była przecież tylko zmiana nazwy. Nigdy żeśmy tego nie robili, no ale teraz musimy, bo to jest kwestia nie tylko przyszłości partii, to jest jakby sprawa w tej chwili nie pierwszorzędna, to jest kwestia przyszłości Polski.
Karol Nawrocki drugiej tury?
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy. Naprawdę mamy ograniczony czas.
Macie obaw Państwo o to, że nie wejdzie do drugiej tury?
Proszę Państwa, nie obawiamy się tego, że nie wejdzie do drugiej tury, natomiast wiemy, że gdybyśmy mieli większe środki, to w tej chwili sytuacja także ta sondażowa przy całym dystansie do tych sondaży, no bo my pamiętamy na przykład taki sondaż z drugiej tury wyborów z roku 2005, kiedy mój świętej pamięci brat przegrywał bardzo niedługo przed głosowaniem o 24 punkty, 38 do 62 z Donaldem Tuskiem. Wygrał o 8, czyli błąd był 32%.
Panie prezesie, jeszcze komentarz do Paryża, pański komentarz po Paryżu.
To jest najlepszy komentarz do tych sondaży. Szanowni Państwo, naprawdę musimy kończyć z uwagi na kalendarz pana premiera. Zawsze odpowiadamy do bólu na wszystkie pytania.
Ale ja nie słyszę w ogóle, o co Państwo pytają.
Po Paryżu pański komentarz do spotkania paryskiego.
Proszę Państwa, spotkać to się można, ale najpierw trzeba było przynajmniej przez ostatnie 25-30 lat nie żyć w jakiejś malignie. No, trzeba było mieć po prostu olej w głowie, a nie coś innego. Zbroić się, wiedzieć, że Rosja w gruncie rzeczy nie zrezygnowała i nie zrezygnuje ze swoich ambicji. Po prostu ci ludzie ze względów, których nie potrafię wyjaśnić, no, postępowali tak, jak postępują. Te elity całkowicie się nie sprawdziły, ich spotkania nie mają dzisiaj żadnego praktycznego znaczenia.
Kończymy.
Dziękujemy, panie prezesie, dziękujemy, panie rzeczniku, jak zwykle.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu, dziękuję za uwagę i oczywiście zachęcamy do wspierania kandydata na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana doktora Karola Nawrockiego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie premierze, dziękuję panu przewodniczącemu, dziękuję panu skarbnikowi, dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.